Jeśli oglądacie tyle samo programów kulinarnych co ja, to pewnie nieraz słyszeliście, żeby nie łączyć ryby z serem. Powiem wam, że jest może w tym trochę racji, ale zaraz pokażę wam wyjątek, który potwierdza tą regułę. Dziś zrobimy sobie kozackiego tuna melta, który zamieni tą nudną puszkę tuńczyka w kanapkę, którą będziecie chcieli jeść codziennie. Brzmi zachęcająco? Zapraszam do kuchni. Zaczniemy od przygotowania pasty do naszego tuna melta. Obieramy i siekamy w drobną kostkę jedną szalotkę lub pół małej czerwonej cebulki. Przekładamy ją do miski i dodajemy 50 g majonezu oraz 30 g sambalu lub sosu sriracha. Będziemy potrzebować oczywiście tuńczyka, a dokładniej dwóch puszek tuńczyka w sosie własnym, czymkolwiek on jest. Odsączamy go z tego sosu i dodajemy do reszty składników, a następnie mieszamy do uzyskania jednolitej masy. Listę składników i proporcje oczywiście jak zawsze znajdziecie w opisie. Doprawiamy do smaku solą, pieprzem, czosnkiem granulowanym, jeśli lubicie, i opcjonalnie dodajemy jedną łyżeczkę MSG lub inaczej glutaminianu sodu. Tu było trochę więcej niż jedna łyżeczka, ale no trudno. Po prostu dodajcie łyżeczkę. Sprawdzamy na doprawienie i według potrzeby sypiemy tego, czego brakuje. Pasta jest gotowa, więc przygotujemy warzywa. Obieramy jedno awokado. Najprościej wbić w nie nóż w ten sposób i obkręcić je dookoła pestki. Teraz przekręcamy niczym Oreo. Wbijamy nóż w pestkę, przekręcamy ponownie, liżemy. Nie no, żartuję. Pestka powinna bez problemu odczepić się od miąższu, który wydrążamy łyżką. Moje było trochę niedojrzałe, więc tak łatwo nie odchodziło, no i musiałem sobie pomóc nożem. Teraz kroję je w plastry, ale wy tego nie róbcie. Zamiast tego zróbcie coś na wzór guacamole. Rozgniećcie je po prostu widelcem i dodajcie limonki, trochę przypraw, chili. Potem zobaczycie, o co mi chodzi. Kroimy też plastry jednego rzymskiego pomidora. A teraz kroimy dwie grube kromki pieczywa. Może być też bułka, na przykład ciabata, bagietka, co tam chcecie. Jak widzicie, ja zmieniłem nóż, bo szkoda mi tego, którego używałem wcześniej, a nie mam noża do chleba.
No to teraz będziemy tą kanapkę składać. Na jedną kromkę układamy awokado. Jak widzicie, miałem trochę problem, żeby je ładnie rozłożyć, no ale nie ma czasu, teraz kładę pomidora. Pamiętajcie, żeby zawsze doprawiać pomidory solą i pieprzem. Ups. Następnie pasta z tuńczyka, której spokojnie starczy Wam na jakieś 3-4 kanapki normalnych rozmiarów. Układamy ją tak, żeby to miało ręce i nogi, a następnie to, co robi z naszej kanapki melta, czyli ser. Użyjcie czego chcecie. Cheddar, gouda, mimolette, mozzarella, edam. Morski w sumie będzie pasować. Czajcie, ryba, morze, mniejsza. Ja akurat mam goudę. Połóżcie od 2 do 3 plastrów w zależności od wielkości kanapki, no i ile tego sera chcecie, ile wam się w makro zmieści. Wkładamy kanapkę i smarujemy z zewnątrz masłem, dokładnie od krawędzi do krawędzi, tak aby chleb ładnie i równomiernie się zarumienił. Patelnię rozgrzewamy na małym ogniu i układamy kanapkę masłem do dołu, tak jakby to sama nam wypadła. Delikatnie. No i właśnie dlatego lepiej było zrobić guacamole. Dobra, to się da jakoś naprawić. Teraz smarujemy drugą stronę masłem i smażymy, aż chleb od spodu będzie złoto-brązowy. Powinno to zająć jakieś 4-5 minut. Korzystając z chwili wolnego, kliknijcie suba, dzwonek i łapkę, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Dobra, przewalamy tego bydlaka na drugą stronę. Trochę nie mam psychy tego zrobić, ale z tą szpatułką, co wygląda jak rekin, będzie trochę łatwiej. Przynajmniej mam taką nadzieję. Nie, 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 nie. Dobra, tak nie pójdzie. Poszło gładko jak na moim egzaminie ze statystyki, czyli dwójka z plusem. Na drugiej stronie smażymy przez kolejne 4-5 minut, aż chleb się zarumieni, a ser się rozpuści. W razie potrzeby możecie ją też przykryć. Wiele osób o to pytało, więc korzystając z chwili czasu podam Wam przybliżone makro takiej kanapki. Będzie się ono różnić w zależności od tego, ile tuńczyka, sera i awokado do niej dacie, a także od rodzaju pieczywa. Będzie ona wtedy miała 700 kilokalorii, 43 g węgli, 37 g białka oraz 42,5 g tłuszczu. Jak chcecie zbić trochę kalorie, to nie używajcie masła i zróbcie ją na przykład w piekarniku lub opiekaczu, no i dajcie mniej awokado. A majonez możecie zamienić na przykład na ten light. On ma chyba mniej kalorii, co nie?
Szybka fotka. Zignorujcie ten komunikat i tło. To tylko tak, żeby pustych półek nie mieć. Kanapka jest gotowa, więc zdejmujemy ją z patelni. No i kucharz powie wam coś o niej na żywo.
Spróbuję tak. Całkiem nieźle. Czas to spróbować. Kremowa, chrupiąca, pyszna, odświeżająca, ze świeżymi warzywami. Jedyne, co bym zmienił, to zrobiłbym jakieś guacamole lub po prostu to awokado rozgniótł, bo trochę wypadało podczas smażenia, ale generalnie jest świetne. Muszę wziąć jeszcze gryza. Co tu dużo mówić. Zróbcie ją sami. Talerz lub w tym przypadku deska została wyczyszczona, więc chyba mi smakowało. Jeśli nie macie pomysłu na tuńczyka z puszki, no to musicie zrobić tą kanapkę.